Goju-ryu. Harmonia filozofii i techniki w karate. Wprowadzenie. Sztuki walki to nie tylko zbiory technik bojowych, lecz kompleksowe systemy samodoskonalenia, których równie istotne co umiejętności fizyczne są rozwój duchowy i intelektualny. Styl Goju-ryu, należący do tradycyjnych szkół karate okinawskiego, stanowi przykład głębokiej integracji filozofii wschodu z praktycznym zastosowaniem technik walki. Geneza i znaczenie nazwy. Nazwa Goju-ryu wywodzi się z japońskiego i dosłownie oznacza styl twardego i miękkiego. Twardość, miękkość, ryu, szkoła, styl. Pojęcie to nie jest przypadkowe. Nawiązuje do koncepcji dualizmu siły i elastyczności, opierającej się na zasadach taoistycznej filozofii yin i yang. Została ona zaczerpnięta z Bubishi, klasycznego chińskiego traktatu o sztukach walki, który odegrał kluczową rolę w kształtowaniu karate. Filozofia stylu. Goju-ryu zakłada równowagę pomiędzy kontrastującymi aspektami techniki i ducha. Twardość przejawia się w zdecydowanych, mocnych uderzeniach i blokach, natomiast miękkość wyraża się w płynnych ruchach obronnych, unikach oraz zastosowaniu oddechu i relaksacji. Styl ten uczy, że skuteczność nie zawsze wymaga użycia siły. Czasem większe efekty przynosi elastyczne dostosowanie się do sytuacji i przeciwnika. Filozofia Goju-ryu podkreśla także znaczenie samodyscypliny, pokory i stałego rozwoju. Trening traktowany jest nie tylko jako środek do walki, lecz jako droga, prowadząca do głębszego poznania siebie oraz osiągnięcia harmonii ciała i umysłu. Zastosowanie praktyczne. Techniki Goju-ryu wyróżniają się bogactwem form oraz różnorodnością ćwiczeń oddechowych i wewnętrznych. Styl ten integruje elementy twarde, krótkie, energiczne techniki ręczne i kopnięcia z technikami miękkimi, chwytami, dźwigniami oraz spiralnymi ruchami służącymi do przechwytywania i kontrolowania przeciwnika. Współczesny trening Goju-ryu łączy tradycję z nowoczesnymi metodami nauczania, co czyni go skutecznym zarówno w aspekcie samoobrony, jak i osobistego rozwoju. Filozofia Goju-ryu, harmonia kontrastów. Jeden z głównych stylów tradycyjnego karate wywodzi swoją nazwę od japońskich słów twarde i ju, miękkie. To nieprzypadkowe zestawienie stanowi fundament filozofii tego systemu, filozofii opartej na harmonii przeciwieństw, gdzie kluczową rolę odgrywa balans pomiędzy siłą a elastycznością, napięciem a rozluźnieniem, ofensywą a defensywą. Element go, twardość i zdecydowanie.
Część Go symbolizuje moc, determinację oraz bezkompromisową ofensywę. W praktyce Goju-ryu przejawia się to poprzez silne i bezpośrednie uderzenia, twarde, zdecydowane bloki, stabilne, niskie postawy. Ten aspekt stylu odzwierciedla ducha konfrontacji i zdolność do przełamywania oporu przeciwnika za pomocą czystej siły i zdecydowanego działania. Element Ju, miękkość i elastyczność. Z kolei Ju to przeciwieństwo Go, reprezentuje płynność, ustępliwość oraz adaptacyjność. Jest obecne w technikach takich jak uniki i przekierowania, absorbowanie energii przeciwnika, zastosowanie dźwigni i rzutów. Tutaj główną ideą jest wykorzystanie siły przeciwnika przeciwko niemu samemu, poprzez dostosowanie się do jego ruchu i skierowanie jego energii w pożądanym kierunku. Filozoficzny i psychologiczny wymiar Goju-ryu. Goju-ryu nie ogranicza się jednak wyłącznie do aspektów fizycznych. Dualizm twardego i miękkiego stanowi również podstawę mentalnego i duchowego rozwoju adepta. Styl ten uczy cierpliwości i opanowania, rozwija zdolność obserwacji i reagowania w sposób adekwatny do sytuacji, promuje postawę równowagi i elastyczności w codziennym życiu. Poprzez konsekwentną praktykę karateka Goju-ryu dąży do osiągnięcia stanu wewnętrznej harmonii, który umożliwia płynne przechodzenie między kontrastującymi jakościami, zarówno w walce, jak i poza dojo. Podsumowanie. Filozofia Goju-ryu to coś więcej niż techniczny zbiór ruchów. To spójna koncepcja życiowa, która zachęca do poszukiwania balansu między siłą a łagodnością. Umiejętność wyboru właściwego podejścia w odpowiednim momencie staje się nie tylko kluczem do skutecznej walki, ale również drogowskazem w codziennych wyzwaniach. Technika Goju-ryu. Synteza skuteczności i precyzji. Wprowadzenie. Goju-ryu to jeden z głównych stylów tradycyjnego karate okinawskiego, którego nazwa oznacza dosłownie twarde i miękkie. Styl ten łączy zdecydowane siłowe techniki z płynnymi, elastycznymi ruchami, co czyni go niezwykle wszechstronnym zarówno w treningu sportowym, jak i w praktyce samoobrony. Jego fundamenty wywodzą się z dawnych chińskich sztuk walki, zwłaszcza stylu białego żurawia oraz rodzimego okinawskiego systemu walki T. Fundamentalne kata. jeden. Sanchin Kata. Trzy bitwy. Sanchin to kluczowe kata w Goju-ryu, uznawane za podstawę stylu. Jego nazwa odnosi się do trzech sfer, które rozwija praktykujący: ciało, umysł i oddech. Kata to wykonywane jest z wyraźnym napięciem mięśniowym, w precyzyjnych, kontrolowanych ruchach i z użyciem techniki oddechowej ibuki. Sanchin nie służy widowiskowości. Jego celem jest kształtowanie wewnętrznej siły, wytrzymałości oraz doskonałej postawy ciała. Regularna praktyka wpływa nie tylko na fizyczną odporność, ale i na koncentrację oraz samodyscyplinę.
Tensho Kata, obracające się dłonie. Tensho stanowi miękkie uzupełnienie dla twardości Sanchin. Skupia się na technikach otwartych dłoni, płynnych ruchach i zasadzie pochłaniania siły przeciwnika. Kata to kładzie nacisk na elastyczność, precyzję i koordynację ruchową. Tensho doskonale obrazuje aspekt ju miękkości w Goju-ryu, ucząc adaptacji i kontroli w dynamicznych sytuacjach. Uderzenia i bloki. Goju-ryu wyróżnia się kompaktowymi, silnymi uderzeniami wykonywanymi różnymi częściami ciała, od kłykci i łokci po nasady dłoni. Bloki są nie tylko środkiem obrony, ale też często zapowiedzią natychmiastowego kontrataku. Styl ten kładzie nacisk na skuteczność technik z krótkiego dystansu, co bezpośrednio nawiązuje do jego zastosowań w realnych sytuacjach zagrożenia. Pozycje. Cechą charakterystyczną dla Goju-ryu są niskie, stabilne pozycje, takie jak Sanchin Da, pozycja klepsydry, zapewniająca równowagę i umożliwiająca skuteczne generowanie siły. Pozycja kota, pozwalająca na szybkie przejścia i zwroty, sprzyjająca mobilności. Pozycje te są podstawą płynnego przechodzenia między technikami ofensywnymi i defensywnymi. Kumite i trening realistyczny. W Goju-ryu kumite, czyli trening walki, ukierunkowane jest na realistyczne zastosowanie technik. Ćwiczy się zarówno walkę na dystans, jak i w zwarciu. Szczególnie istotnym elementem są tu techniki kakie, tak zwane lepkie ręce, które rozwijają wrażliwość dotykową, zdolność wyczuwania intencji przeciwnika i reagowania na jego ruchy bez potrzeby patrzenia. Podsumowaniu to styl o głębokiej strukturze i wyważonej filozofii, w której siła współistnieje z elastycznością, a tradycja z praktycznym zastosowaniem. Zarówno poprzez formalne kata, jak i dynamiczne techniki walki, praktykujący rozwijają nie tylko sprawność fizyczną, ale również wewnętrzną dyscyplinę, odporność psychiczną i umiejętność świadomego reagowania. To styl, który, choć zakorzeniony w historii, pozostaje aktualny i skuteczny również w dzisiejszych realiach. Goju-ryu we współczesnym świecie, znaczenie tradycyjnej sztuki walki w nowoczesnej rzeczywistości. Goju-ryu, jedna z głównych tradycyjnych szkół karate wywodzących się z Okinawy, to system sztuk walki o głębokich korzeniach kulturowych i filozoficznych. Nazwa stylu Go, twardy, i Ju, miękki, odzwierciedla ideę harmonii między siłą a elastycznością, agresją a łagodnością.
Mimo swojej wielowiekowej historii, Goju-ryu pozostaje aktualne również w dzisiejszym, dynamicznym świecie. Jego praktyka oferuje wszechstronny rozwój zarówno na płaszczyźnie fizycznej, jak i psychicznej. jeden. Rozwój dyscypliny i samokontroli. Regularne uczestnictwo w treningach Goju-ryu wymaga systematyczności, cierpliwości i zaangażowania. Z czasem praktykujący uczy się panować nad własnym ciałem oraz emocjami. Treningi sprzyjają kształtowaniu silnej woli, odporności psychicznej oraz zdolności do konsekwentnego działania, co przekłada się na inne aspekty życia codziennego. Budowanie pewności siebie. Opanowanie technik samoobrony oraz zrozumienie filozofii stojącej za Goju-ryu wzmacnia wiarę we własne możliwości. Dzięki temu osoby trenujące nabierają większej pewności siebie i lepiej radzą sobie w sytuacjach stresujących lub konfliktowych. Zdobyte umiejętności fizyczne idą w parze z rozwojem wewnętrznej siły i samoświadomości. trzy. Redukcja stresu i równowaga psychiczna. Goju-ryu, jako sztuka walki oparta na harmonii ruchu i oddechu, ma także wymiar terapeutyczny. Treningi wymagają pełnej koncentracji, co pozwala oderwać się od codziennych trosk. Praca z ciałem i oddechem działa uspokajająco, a regularna praktyka może znacząco obniżyć poziom stresu, poprawiając ogólne samopoczucie. Kształtowanie szacunku i pokory. Etykieta dojo, sali treningowej oraz zasady moralne obecne w Goju-ryu uczą szacunku wobec nauczycieli, partnerów treningowych oraz samego siebie. Praktykowanie tego stylu sprzyja rozwijaniu postawy pokory, odpowiedzialności i otwartości na ciągłe doskonalenie, zarówno techniczne, jak i osobowościowe. pięć. Goju-ryu jako droga życia. W ujęciu filozoficznym Goju-ryu to nie tylko zestaw technik walki, ale sposób życia. Do. To ścieżka samorozwoju, która prowadzi do lepszego zrozumienia siebie i otaczającego świata. Uczy odnajdywania równowagi pomiędzy przeciwieństwami i stawia nacisk na integrację aspektu fizycznego, mentalnego i duchowego. Goju-ryu zachowuje swoją wartość w kontekście współczesnego społeczeństwa, oferując coś znacznie więcej niż naukę samoobrony. Jest to sztuka kształtująca charakter, rozwijająca ciało i umysł oraz wskazująca drogę ku harmonijnemu i świadomemu życiu. W świecie pełnym pośpiechu i niepokoju Goju-ryu pozostaje niezmiennie aktualnym narzędziem rozwoju osobistego. Mamy nadzieję, że to opracowanie na temat Goju-ryu okazało się dla Was nie tylko ciekawe, ale i inspirujące. Podzielcie się w komentarzach, co najbardziej przykuło Waszą uwagę. Czy była to filozofia tego stylu, jego unikalne techniki, a może coś zupełnie innego.
Jeśli macie własne doświadczenia z Goju-ryu, koniecznie dajcie nam znać. Z przyjemnością je poznamy. Jeśli interesuje Was świat sztuk walki i rozwój osobisty, koniecznie zajrzyjcie do innych materiałów dostępnych na naszym kanale. Znajdziecie tam jeszcze więcej wartościowych i fascynujących treści. Aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrybować kanał. To dla nas ogromna motywacja do dalszego działania. Dziękujemy za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym materiale.